Siemanko, z tej strony Xtemi i zapraszam was do ostatniego odcinka z gry Pokemon Emerald Randomizer Nuzlocke. Jesteśmy przed czempionem. Mam przy sobie 5 Pokemonów. Guziec, Kao, Dino, Ognik i Goryl. Płetwa niestety, może tak powiem i zachęcam do oglądania poprzedniego odcinku, który był o 14. Bo co się tam działo z elitarną czwórką, to głowa mała. Dobrze, idziemy na Wallace'a. Tak, Wallace jest tutaj czempionem. Powinien być czempionem Steven. Ale na Stevena też sobie może pójdziemy. Ale to może później. Więc Wallace. Sootopolis City się spotkaliśmy, tak jest. On jest czempionem i tak dalej. Ja zachęcam do łapkowania w górę, subskrypcji kanału, żeby nie pominąć innych serii na moim kanale. Bo Pokemony wrócą, ale nie wiem, czy w przyszłym tygodniu. Bo nie wiem, czy się wyrobię z całą tą otoczką tutaj i tak dalej. Więc jeżeli nie będzie Pokemonów w piątek, to wybaczcie. Dobrze, Wallace, pokaż, co tam masz. Masz na pewno 6 Pokemonów, na 100%. Właśnie, a ja mam 5. Slowpoke. Okej. Może tak być. Nie wiem, czy chcę ryzykować. Pokaż mi Dino. Czy ty masz... Nie, ty masz tylko Grass. Wiecie co? Ja zmienię na Dino. Ja zmienię na Dino ze względu na to, że Slowpoke jeszcze nie ma typu psychicznego. I Razor Leaf będzie super efektywny. I bęk. I czy na strzała? Nie, bo jest wyższy level. I to dużo wyższy. Amnezja. Okej. Co ona sobie podwyższa? On sobie podwyższa chyba obrony, a specjalną defensywę. Okej, ja i tak biję z fizycznych ataków, więc raczej padnie na strzała. O! A to nie jest... Okej. Psychic mi za wiele nie zrobi. Pójdzie Full Restore, to wiedziałem. Ale że Razor Leaf jest specjalnym atakiem, że mu tak mało zabrałem? Pokażcie mi to. Surmary.
Nie wiem, jak to sprawdzić tutaj. Power. Nie wiem. Nie wiem. Nie zmieniamy oczywiście. Z Razor Leafa dalej bijemy, bo on mi dużo nie zrobi. Ale zmienił Pokemona na Swellowa. <clears throat> No i tutaj będzie problem. Bo trzeba też zmienić. Razor Leaf oczywiście poszedł, ale no very effective. Latający pok, latający pok, latający pok. <clears throat> No nie wiem, nie wiem. Może KO? Chociaż Swellow może coś znać walczącego. I to mnie boli. Double team. Okej. Tylko traf, KO. Proszę cię, tylko traf. Dizzy Punch. Aerial Ace. Dużo nie zrobił. Dobra, Dizzy Punch. Dizzy Punch troszkę zrobił. Okej, Aerial Ace. Kolejny. Dobra, Dizzy Punch i raczej powinien go rozwalić. Dobrze, Swellow leży. Okej, KO coś tam dostał. Dino też. Slowpoke z powrotem. No to Dino też z powrotem. Uuu, dobrze. Dino też z powrotem. Slowpoke. I on teraz już chyba nie będzie miał zboostowanych statystyk. Z Razor Leaf uderzy mocniej. To na pewno. Tak coś czułem. Możliwe, że pójdzie drugi. <clears throat> A jednak nie poszedł. Drugi Full Restore. Chyba że teraz. Nie, szybszy jestem, czyli nie poszedł drugi Full Restore. Okej. No to spoko. Slowpoke leży. Drugi Pokémon. Wallace'a. Dewgong. Ojojoj. Dewgong, gong, gong, gong. I co ja na Dewgonga mam? No niezbyt mam. Dobra, Guziec. Guziec, ty musisz porobić tu coś. Lekko go chociaż obić, bo Kao by go sam nie rozwalił. Psychic. Jestem szybszy. Okej. Psychic troszkę wziął. Specjalna defensywa spadła. Shellcold. Okej. Okej. Shellcold jest one hit KO. Aha. Dobrze. Ognik. Mam nadzieję, że jesteś szybszy. Ale to przecież nic nie robi. Takedown.
Obił się. Jak pójdzie w wodny atak, to się zdenerwuje. Sky Attack przecież też mu nic nie zrobi, to jest lodowy pok. Chociaż z drugiej strony, przecież to jest super efektywne. Jak ja to liczyłem? Dobra. Resta użył. Okej, pamiętajcie, że ja full restora mogę użyć. Jednego, nadal. Więc nie wiem, czy z tego nie skorzystam, ale to za chwilę. Sky Appetite, okej. Śpi, Dewgong śpi. Tak, śpi. Śpi, śpi, śpi. Jeszcze raz. Okej. Dobra, czy pójdzie full restore? Nie. Śpi dalej. Okej. Nie wiem, czy ja sobie po prostu flya nie użyję. Wtedy on mnie nie... Full restore. I go obudzi jeszcze dodatkowo. No właśnie. Dobra, użyłem flya. On mi nic nie zrobi. Fly troszkę go... Dobra, nie trafił. Sky Appetite. Kolejny. Kolejny raz chciał one hit KO zrobić. Krytyk, dobrze ognik, dobrze. Dewgong padł. Uuu. Okej. Marill. Merilla się nie boję. Dino niech wejdzie po prostu. Z Razor Leafa porobimy go. Okej. Merilek. 55 level. Więc raczej powinien paść na strzała. Chociaż nie jestem pewien. Padł na strzała, bo krytyk. Dobrze. Super efektywne. Elegancko. Kolejny Pokémon Wallace'a padł. Zigzagoon. Serio? Czy ryzykować? A nie, zostawię Dino. Wiecie dlaczego? Bo ja mam przecież tutaj Cross Chopa. Tylko nie trafiłem. Belly Drum. Jak działał Belly Drum? Nie gadajcie, że straciłem w tym momencie Dino. A nie, Belly Drum zrównuje chyba zrównuje życie. Tak chyba działał. I Bulbasaur. Okej. Jeżeli Bulbasaur, dajmy sobie KO. Niech mój starter to zakończy. On rozpoczął, on kończy. No raczej Bulbasaura nie powinienem się bać. Raczej. Biegał na starcie. To jest pewne.
Okej. Flinch poszedł. Dobra, Dizzy Punch. Więc potężny, potężny damage, bo jeszcze skryta dostał ten Bulbasaur. Nawet mnie nie dotknął, nie? Więc Wallace pokonany. Wow. Dwa Pokemony przy lidze padły i to były nowe Pokemony. Szkoda, bo Grumpika nawet lubię. Sharpedo fajny Pokemon pod atak, więc nice. Teraz mogę pominąć, bo ponieważ tutaj przybywa May, ona pyta, czy mam jakieś porady na czempiona. Czempion mówi, że się spóźniła, takie różne. No i Wallace teraz mi mówi, że... A, bo jeszcze doktorek mówi nam po Pokedexie. Wallace mówi, że mamy iść z nim, ale May nie może, bo to tylko dla czempionów, dla tych, co pokonali czempiona. I tutaj jest pokazane teraz mój skład. Mój skład, czyli Grumpig, Pokémon z trzeciej geny, Kangaskhan, mój starter, fajnie, że przeżył. Dino, Meganium, fajny Pokémon z drugiej generacji. Rapidash pierwszej generacji, z Nidoking z pierwszej generacji oraz Sharpedo z trzeciej generacji. Więc taki pół na pół mieszany team Skao. <laughs> Nie wiem, kogo wezmę na startera w czwartym regionie. Jeszcze mamy coś do zrobienia w tym regionie, więc zapisujemy. Tutaj pomijam oczywiście wszystko. Tutaj jest pokazane wszystkie moje Pokemony. No Onix, Dragonair. Tutaj złapany niechcący też Wirogrot, którego wypuściłem. I the end. The end. Ale to nie jest koniec. To nie jest koniec, ponieważ teraz tutaj sobie pomijamy tą stawkę. Ok, klikamy start. Klikamy continue. Klikamy continue. Tu jest nasz ojciec. Daje nam jakiś bilet, że możemy sobie pływać po Slateport City, Lily Cove i tak dalej. On idzie do gymu, a matka mówi, że coś się w telewizji robi. I tutaj jest, mogę wybrać red czy blue. I to jest Latias albo Latias. Ja wolę Latias, więc bieram red, ale i tak, i tak po nią nie pójdę, bo tam jest ciężka droga. W pierwszej kolejności tutaj oczywiście do laboratorium, on niby mi National Dexa robi, że ja National Dexa mam ją ustawionego, więc okej. Tutaj jeszcze Scott dzwoni, okej. I teraz tak, a mam wszystkie Pokemony uleczone. Ale Guśca i Płetwę, Guśca i Płetwę po prostu oddam za chwilę do boksu, tylko użyję ognika.
<clears throat> Użyję ognika i polecę tutaj. Tutaj oczywiście pierwsze co robimy, no to oddajemy deposit guziec, 11 Pokémon i płetwa 12 Pokémon. Wy już to widzicie wcześniej, ile jest zgonów, ale dopiero teraz oddaję te Pokémony. Dlaczego tutaj się cofam? Do Fruity City. Ponieważ z tego co wiem, to trzeba się cofnąć do Instytutu Pogody. On jest tutaj. W Instytucie Pogody jest pewien profesor, który nam powie, gdzie są dwa legendarne Pokemony. Pierwsze trzeba jednego odkryć, potem drugiego. I teraz tak. Ten profesor jest tu. Hoenn Region. Koło 115. W okolicach 115. Okej. W okolicach 115. Dobrze. Wyjdziemy z tego. I teraz tak. Pokémon. Ognik. Fly. 115 to jest tutaj. Więc od Rustboro City mogę w górę iść. Tak. Tutaj już jest 115. Widzicie? Miga mi. Miga mi to. Wszystko tutaj. Ponieważ to miganie oznacza, że tutaj powinien być Groudon. A, nie mam surfa teraz. O Boże, dobra. Nie mam surfa, to nic, ze względu na to, że... Gdzie są te ataki? Halo. Ej. Tutaj nie. TM Science, o. Dobra. Surfa nauczymy nie wiem kogo. Może Kao, bo Kao nie używa wszystkich tych Comet Puncha na przykład nie używa, więc może mieć. Ja na pewno będę potrzebował jeszcze Dive'a. I Dive'a damy Dino, niech ma. Za tego Body Slama na przykład, nie? Na pewno będę potrzebował te dwa ataki. Teraz tak, tutaj się idzie. Z tego co pamiętam. Tutaj gdzieś jest, tak, tu jest jaskinia. Jaskinia, której... A nie, Meteor Falls. Poczekajcie, to nie tutaj? To nie tutaj było? To gdzie to było dokładnie? Oj, nie pamiętam. Nie no, przez Meteor Falls się przebiegało. Tutaj się szło. A może tutaj gdzieś na morzu to było?
Tak, to było tutaj. I tu są jeszcze trenerzy, z którymi chyba nie walczyłem. Ale może ich pominiemy. W taki bardzo szybki sposób. I tu jest ta jaskinia. Tu jest Team Psychic, którego akurat miał nasz guziec. No bywa. I tu jest jaskinia, do której chciałem się udać, bo tu będzie Groudon. Ale kim będzie zastąpiony, to nie wiem. Dlatego, ej, nie, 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 wejdź. Okej. Tak, jest już tam lawa. Tam będzie Groudon. Kto to będzie tym Groudonem? No, podeszedł sobie. Aha. Te znaki. Te znaki. Groudon został zastąpiony Natu. Tylko że on ma 70 level. Pamiętajcie. Zapomniałem, że one mają wysokie levele. Fake out na starcie. Dizzy Punch pokonany. Nie będę łapał tych Pokemonów, bo... Znaczy mógłbym, ale nie ma potrzeby takiej. Okej. I tu się zamkła ta jaskinia. Dobra, ognik, jeszcze raz fly. I tutaj teraz z powrotem do tego, z powrotem do prawda, Instytutu Pogody. Ale z tego co pamiętam, to Kyogre był chyba na 105. Jak dobrze pamiętam. Nie, 127. 127. To dziwne. To dziwne. Myślałem, że na 105. No ale dobra. Fly 127 to jest tutaj. Czyli od Mossep City płyniemy. Ojejciu, zapomniałem o repelach. Czy ja w ogóle mam jeszcze jakieś repele? Max Repel mam. Dobra. Tak, i tu już pada. Tu już pada, ale no tutaj jest tyle tych dziwnych przejść w ogóle, że nie pamiętam dokładnie, gdzie się znajdował ten Kyogre. Nie wiem, czy mi się chce go szukać tak naprawdę. Bo ta 127 się troszeczkę ciągnie. No tu już jest 128. Więc tu już przestało padać, tak? A tu jest 127. Czyżby to było tu? Gdzieś? Coś? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Takie otwory w tych jaskiniach. I to będzie chyba tu. Tu jest dive.
I tutaj wypłyniemy. Tutaj dive'em wypłyniemy. I teraz co? Nie, tutaj były tylko chyba przedmioty jakieś. Chyba że tutaj trzeba teraz zanurkować. Tu jest jaskinia. Tak, to będzie tutaj. Użyłem dive'a, tak, tu jest ta jaskinia. Od Kyogre'a. Zobaczymy, kim będzie Kyogre. Najgorzej się idzie do Rayquazy. Jak ktoś grał, to wie. Kyogre sobie podpływa. No i zobaczymy, kim jest Kyogre. No. Te znaki, te znaki. Dawaj. A Kyogre okazał się Latiosem na 70 levelu. No chyba na Rayquazę nie pójdziemy. Tyle wam powiem. Biegał na starcie. Reversal. Okej. On mnie uderzył bardzo dużo. Więc ja z Reversala mu nic nie zrobiłem. KO pada. Super. Czyli startera wybieram albo z drugiej generacji, albo z pierwszej. Bo ja nie mam jak go pokonać. Ice Wind. Jeszcze recovery ma. Chyba że jakimś cudem. Nie, nie ma opcji. Goryl. Eruption. Nie wytrenowałem poków i to jest mój błąd, nie? I tak się kończy seria z Pokemonów, bo ja nie mogę używać tych Pokemonów, bo to dalej jest do serii. Padły mi wszystkie Pokemony, ale czempionem zostałem, bo to jest już postgame, więc tych Pokemonów nie mogę używać. Będę musiał się zastanowić, jakie Pokemony po prostu, no muszę mieć kogoś przy sobie. Jakie Pokemony sobie wybrać na startera. Popatrzę sobie na starsze serie, jakie tam Pokemony mi zostały. No i prawdopodobnie wybiorę chyba kogoś z pierwszej geny. Znaczy w sensie z pierwszej, no, z Fire Redów. Tylko nie pamiętam, kto tam został. Możecie napisać w komentarzach. Ja dalej nie idę, bo nie mogę. Nie wytrenowałem poków. Zapomniałem, że one mają 70 level. Rayquazy wam niestety nie pokażę, bo nie mogę. Więc zachęcam do łapkowania, subskrypcji kanału, żeby nie zapomnieć o innych filmach, innych seriach. I to tyle. Trzymajcie się i elo na razie. Hej!